Wolno, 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 wolno.
Mamy problemy z nagłośnieniem. Część haseł może być niesłyszane. Wczoraj Moskwa! Dziś Bruksela!
Za się Polskę poniewiera!
Wczoraj
Moskwa! Dziś Bruksela! Za się Polskę poniewiera!
Zamordowany prezydent Kaczyński.
Honor i ojczyzna! Narodowa! Lubelszczyzna! Honor i ojczyzna! Narodowa! Lubelszczyzna! Honor i ojczyzna! Narodowa! Lubelszczyzna! Honor i ojczyzna!
Narodowa Lubelszczyzna!
Honor i ojczyzna! Narodowa! Lubelszczyzna!
Raczej jakby był, to by przemawiał.
Na końcu może przemawiać.
Żeby właśnie błogosławiony ksiądz Jerzy dalej wspomagał nas i wspierał nas swoją łaską. Do chwały ołtarzy poprosimy błogosławionego Jerzego właśnie i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna.
Złożenia kwiatów, o które prowadzenie poproszę Zdzisława Niedbałę z kancelarii prezydenta naszego miasta.
Złoży zostanie represjonowanych w stanie wojennym. Członkiem delegacji Kazimierz Stos, Czesław Niezgoda, Stanisław Wardany. Kwiaty złoży senator Rzeczypospolitej Polskiej Stanisław Gogacz. Kwiaty od pani poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Gabrieli Masłowskiej złożą pracownicy jej biura. Kwiaty od wojewody lubelskiego złoży przedstawiciel wojewody dyrektor Andrzej Borys. Kwiaty i znicze od Ruchu Narodowego. I kwiaty. Ruch Narodowy Piast. Cały czas młodzież. Komisja apelowania Z Z Solidarność Zespołu Szkół numer jedenaście Przewodnicząca naczelny. Znicz od Towarzystwa Miłośników Wilna i Ziemi Wileńskiej złoży delegacja z panią Norbert Patyra, prezesem Towarzystwa. Znicz od Fundacji Niepodległości są wiceprezesi Dariusz Kosun i Piotr Gawryszczak.
Proszę bardzo. I kwiaty od Zarządu Regionu Środkowo-Wschodniego N S Z Z Solidarność złoży delegacja przewodniczący Zarządu Regionu
Cześć, kochanie. Ładek z nami.
Hejnał,
Ja prosto z urzędowa, bo byliśmy na trzydziestoleciu towarzystwa tam.
N S Z Z Solidarność Tereną Jednocześnie wiceprzewodniczący
Ja robię opłatek.
Szanowni Państwo, powoli nasza część dobiega końca. Mamy tutaj wspaniałych gości, patriotów Ruchu Narodowego. Na zakończenie tej naszej części odśpiewamy, proponuję, byśmy odśpiewali nasz hymn narodowy. Jeszcze
Polska nie zginęła, póki my żyjemy.